Panie prezesie, jest pan zadowolony z dzisiejszego wyniku? Bo to był pierwszy państwa sparring, tak?
Tak, jesteśmy na, można powiedzieć, na początku okresu przygotowań do nowego sezonu. Myślę, że mo- mogę być zadowolony po tym sparingu dzisiaj. Na pewno trener y, będzie miał do przemyślenia po tym, po tym sparingu. Generalnie mecz, myślę, że taki wyrównany był.
A jest pan zadowolony z testowanych zawodników?
Z większości tak. Niektórym zawodnikom to już po tym sparingu prawdopodobnie podziękujemy.
Dwa lata temu przejął pan R K S. Macie bardzo chyba takie no, mocarstwowe plany, bo awansujecie z, z roku na rok.
No, klub przejęliśmy dwa lata temu, tak jak pan zauważył, dosyć w trudnym momencie, bo po spadku z czwartej ligi udało nam się te struktury odbudować w miarę szybko, co efektem są te dwa awanse, które zrobiliśmy w ostatnich dwóch sezonach. Co do planów,
No na pewno są ambitne.
plany są ambitne, ale to wszystko boisko zweryfikuje i myślę, że po rundzie jesiennej będziemy określać plany na ten, na koniec sezonu.
No bo to już chyba, nie wiem, osiemnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście lat, jak spadliście z pierwszej ligi wtedy, wtedy tej ekstraklasy.
No tak, to już parę, parę ładnych lat minęło tamtego czasu. Fajnie, że, że udało nam się. Jesteśmy na początku tej drogi odbudowy klubu i, i dosyć fajnie to wygląda, co też się przekłada na frekwencję kibiców na trybunach i, i, i chciałbym, żeby, żeby tą tendencję utrzymać.
Jeżeli chodzi o ten sezon, no to też planujecie taki szybki awans, czy tak jak pan mówi, boisko wszystko zweryfikuje?
Nie, nie, podchodzimy do tego na spokojnie. Wiadomo, że trzecia liga to już też trochę inne granie i, i, i inny, inny budżet też przede wszystkim.
No okręg łódzki też nie jest łatwy.
No tak, ale myślę, że spokojnie powinniśmy sobie poradzić w tej trzeciej lidze.
W Radomsku, no tak jak ostatnio też w Działoszynie, jest taka jakby no, kolonia częstochowskich zawodników. Jest tutaj w Radomsku kilku takich graczy, którzy mają powiedzmy korzenie, czy tam za sobą grę w częstochowskich klubach.
No, staramy się szukać zawodników z okolicy i, i no, rzeczą naturalną jest, że szukamy to w Częstochowie czy, czy w Łodzi, w bliskich, bliskich odległościach od Radomska.